Says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic.
No to lecimy. A, na rozgrzewkę trzeba rozgrzać. Machniemy dychę niebieskich.
Trzeba rozgrzeć machinę.
Trzeba rozgrzać, żeby wodziki dobrze dały. Dobra, jest jeden epik, nie jest źle. To co, jakby dało tak z 3 epiki, chociaż to by było fajnie.
To jakbyś dokupił tego jednego sharda i 10 otworzył, to by było fajnie.
No ale nie mam z czego tego dokupić.
<laughs>
Dobra, jest jeden epik.
O.
Zazdro.
Basher.
To daliby jeszcze jednego. O i fajnie.
O!
O.
Lecą punkty.
Zazdro.
Panowie, ja mam tu dzisiaj przygotowaną dla was niespodziankę, jeśli chodzi o otwieranie.
No,
Paragon? <laughs>
będzie amiusowaty szal.
Tak jest, amiusowaty szar. Sprytne oko już ujrzało.
Ja myślałem, że nam Paragon wystawi.
A ja myślałem, że Prisma Paweł otworzy.
Nie, nie, paragon nie, tylko fakturka. Dobra, jeszcze dwa. Siup. I siup. No niestety, dziś nie jest ten dzień. Ale może tu będzie dzisiaj ten dzień.
O, powodzonka.
No co, no gratuluję.
Siu!
Gratuluję, 350 punktów mija.
Ej, fajnie.
Ale elegancko.
Proszę.
No i fajnie.
Elegancka postać. Co ty chcesz?
Gratuluję odzysku.
Tak. No i co? I brakuje.
<laughs> Coś tu brakuje.
Witamy, witamy.
Coś tu brakuje. No to jeszcze te trzy niebieskie trzeba otworzyć. Może a nuż kolejny epik wyleci, to się zielonymi dobije. Dupa. To co? To 2 złote się otworzy, nie? A macie.
A macie? <laughs>
Siu. I jeszcze jeden. I siu. O!
O! <laughs>
A już myślałem, że Harima.
O! Dzień dobry.
To co, teraz tylko Yumeko, nie?
O, tylko Yumeko, ale fajnie.
A go tak czy siak do Volta.
No, ale się go dobije na 50 level, żeby Champion Training zrobić, to się jeszcze czerwonego otworzy. Czekajcie, ja mam blessing do niego? Nie, do niego nie mam. Dobra. No to tyle.
O.
Oczywiście tyle.
Kurwa, tego Amiusa to nawet nie będę miał czym bić.
Dobra.
Tak szczerze.
Jesteśmy.
Jesteśmy. Dobra. Miejsce. Dobra. 20, 28 to powinno być. Gotowi?
Widzę, że tutaj kurwa mocna psycha do zbierania.
3, 2, 1. Pszt.
No.
Tu już dyszka. Jest jeden epik. Dawać tych epików. Mhm. Super. Siu.
Wygląda mi to znajomo, tak szczerze.
<laughs>
No to będzie na YouTubie.
Kameraman.
Później będą gadać, że ja to tylko sobie trafiam. Mhm.
No tak się potwierdza.
Czekaj, przecież ci trzeba tych odebrać. Gdzie oni są?
Mm. Nie trzeba wcale.
Nie.
Ej.
No tego i tak ci muszę odebrać.
A tego tak.
No, tego tak.
Tamtych nie.
Tamtych nie, to ja wiem.
Mhm.
Kolejne 300. No, to od razu się go podniesie. Cip, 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 cip.
Tylko jeden niestety. Musiałem wcześniej otworzyć. Tego.
Gdzie on jest? Ja ślepy jestem?
Zniknął.
Tu.
Kiła Miusa na tej rotacji, kurwa, zrobiłeś.
Ja go jeszcze nie zrobiłem. To są amiusowe fragmenty, ale Amiusa nie zrobiłem.
A.
Po prostu spokoi zdobywałem.
Kurwa.
Dobra. Powinno być git. No to co? No to siup! Daliby chociaż dwa epiki, to byśmy skończyli. No jeszcze jeden. To tam epik. Pszt! Pół! O.
Pszt.
No to ostatnia dyszka i będzie gotowa. Więcej już nie będzie trzeba. No panowie, no 3 epiki na 40 voidów na 2x. Halo, Plarium. Halo. Mhm.
<laughs> Podsumowanie miesiąca.
Pozdro.
I po Prisma.
A, no tak, Prism. No to...
Mam dwa.
O, dwa. No to co?
No.
No to idziemy po Lisandrę.
Mhm.
Bo dociągnąłem enhancement do końca.
Też go dostałem. I Kaina teraz.
I?
Royal Guard.
A.
Nie, no przecież to jest
<laughs>
Bliźniaki.
impossible.
To jest coś pięknego. Chyba lepiej trafić nie mógł.
Nie, mógł trafić gorzej.
Krzysiu, to może jeszcze dyszka i legbooka odbieramy.
No.
No i dobra. Siu.
Jest 2x, Krzysiu.
Musi statystyki.
Nie no, ale teraz już jakieś O, Sirka.
O, Świerka.
No, bardzo ładnie.
Zazdro.
O, teraz epiki zaczynają
O,
Faceless.
lecieć, jak już punkty są zdobyte.
zazdro!
I potrzebne to.
Tak.
To jest dycha, którą ja bym chętnie przygarnął, tak szczerze.
Proszę.
No i dobra, jest ten.
Bardzo ładnie. Tak trzeba było zacząć.
Za drugiego legbooka by... O, tak trzeba było zacząć.
Dobra.
Czekaj, to masz 4800, to jeszcze 700. To już tam sobie nie wiem.
Poza zasięgiem.
Dobra.
Dobra, daj mi tego skaraba.
Dziękuję za uwagę.